Hej, sponsorem dzisiejszego odcinka moich dwóch minut jest głos Barry White'a. Mm, a może bardziej leczone, dziękuję za pozdrowienia, leczone zapalenie krtani. Mm, Chcę dzisiaj króciutko z racji głosu powiedzieć o jednej prostej rzeczy, o którą pytacie czasami na, e, przez es em esy bezpłatne, es em esy dwudziestoczterogodzinne, es em esy z serwisu Zapytaj Hartmana. A mianowicie, e, pytacie o to, w jakich godzinach dzwonić do klientów. Jakie są najlepsze godziny, Marcin, żeby zadzwonić do klienta? Ciepły telefon, zimny telefon, em, reakcja na jakieś, e, ustalenia wcześniejsze, ale bez konkretów. Kiedy najlepiej zadzwonić do klienta? No i podajecie wyniki różnych badań, e, w różnych krajach odnośnie tego, kiedy, jakie dni, jak, o jakiej porze klienci najlepiej reagują. Ja bym wykluczył, em, godziny, e, no, zupełnie skrajne, bo nie każdy odbiera es em esy o dowolnej porze doby, tak jak ja na Zapytaj Hartmana. Nie każdy odbiera telefon, e, w godzinach, kiedy no, jest poza pracą, albo jest jeszcze zbyt wcześnie, albo już zbyt późno. Natomiast ewidentnie testowałbym, i to jest moja rada, to jest moje zalecenie dla Was, testowałbym różne godziny, różne dni. Myślę, że nie ma reguły. Absolutnie jesteśmy bombardowani, e, różnymi re-, sygnałami płynącymi z telefonu, z internetu, z serwisów społecznościowych. W związku z tym myślę, że najlepszą radą będzie testuj, sprawdzaj, zobacz, e, w których godzinach w twojej branży twoi ludzie, w podziale być może na zimnych, na ciepłych klientów najlepiej reagują i wtedy <clears throat> przesuwaj większość swoich działań na, e, właśnie te godziny, które są najskuteczniejsze. Moja prośba do Was, e, szczególnie jeżeli jesteście z młodego pokolenia, nagrywajcie się na pocztę głosową, e, jeżeli się ta poczta rzeczywiście włączy. Mm, Jeżeli ktoś ma skonfigurowaną pocztę i odsłucha, e, waszą wiadomość, ma wasz głos, a to jest bardzo wiele, oprócz nazwiska, oprócz numeru telefonu, ma wasz głos. To może nie będzie głos Barry White'a, ale jednak będzie to wasz głos. Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty. Dzięki.